Cześć, nazywam się Wojciech Chudzik, jestem elektrykiem. Pokażę Wam, jak sobie poradzić z awariami instalacji elektrycznych, które najczęściej mogą Was spotkać. Co zrobić, kiedy sobie nie poradzicie, kogo wezwać po pomoc, jak przedstawić mu problem, żeby był w stanie jak najszybciej przyjechać i Wam pomóc. W pierwszej kolejności należy ustalić lokalizację awarii. Czy jest to awaria wewnątrz naszej instalacji, czy jest to awaria zewnętrzna po stronie operatora, po stronie sieci energetycznej. W obu przypadkach diagnostykę zaczynamy tak samo. Idziemy do naszej rozdzielnicy, otwieramy i najpierw robimy zdjęcie. Po co? Zdjęcie robimy po to, żeby potem nie musieli pamiętać, jaki stan zastaliśmy. A będzie to potrzebne, żeby na przykład udzielić odpowiedzi elektrykowi, jeżeli sami sobie z tą awarią nie poradzimy. Na tych zdjęciach będzie wszystko widać, który wyłącznik zadziałał, czy świeciły się kontrolki i różne inne rzeczy, które będą nam potrzebne do sprawnej, szybkiej diagnozy naszej awarii. To, co jeszcze widać od razu po otwarciu rozdzielnicy, to czy świecą się nasze kontrolki faz, czyli takie kolorowe światełka, czy to czerwone, czy to zielone, czy wielokolorowe. O czym one nas informują? Te kontrolki informują nas o tym, czy w ogóle dochodzi nam zasilanie do domu, czy dochodzą trzy fazy, dwie czy jedna. Jeżeli wszystkie trzy się świecą, to z pewnością jest to awaria wewnątrz naszej instalacji. Jeśli nie świeci się jedna, dwie, bądź nie świeci się żadna, to wtedy najprawdopodobniej jest to awaria po stronie operatora. Często jest to brak fazy na sieci, zwłaszcza podczas silnych wiatrów albo podczas prowadzenia jakichś prac. Jeżeli nie świeci się którakolwiek z kontrolek, bądź żadna, możemy jeszcze sprawdzić zabezpieczenia tych kontrolek. Niektórzy elektrycy wykonują dobezpieczenie kontrolek. Jeżeli są załączone, kontrolki się nie świecą, to musimy iść sprawdzić wyłącznik główny oraz licznik w naszej szafce licznikowej. Lokalizację szafki licznikowej każdy może mieć trochę inną. Może to być w szafce w linii ogrodzenia, może to być w szafce na zewnętrznej ścianie budynku, może być jeszcze wewnątrz budynku, ale wtedy raczej będziemy mieli bezpieczniki topikowe. W instalacjach w bloku będzie to najczęściej klatka schodowa bądź pomieszczenie administracyjne na parterze albo w piwnicy. W waszej szafce licznikowej najpierw też zróbcie zdjęcie. W szafce możemy stwierdzić, czy w ogóle zasilanie dochodzi do naszego domu i czy dochodzi w sposób prawidłowy. Na ekranie licznika powinny wyświetlać się trzy fazy L1, L2 i L3. Jeżeli którejkolwiek z nich brakuje, bądź nie ma dwóch czy żadnej, to znaczy, że problem jest po stronie operatora i należy zadzwonić na numer 991.
i wezwać pogotowie energetyczne. Można też wezwać pogotowie przez aplikację. Każdy z operatorów ma swoją aplikację do zgłaszania awarii. Natomiast zdarzyło mi się już spotkać przypadek, że przyjechali po 3 tygodniach o 1:00 w nocy. Coś im nie zadziałało w systemie. Jeżeli wyłącznik główny jest podniesiony i nie wyświetla się jeszcze któraś z faz, może to być też przypadek, że wyłącznik główny jest uszkodzony. Rzadko, ale się zdarza. Awarie sieci energetycznej wystąpią najczęściej przy silnych wiatrach, przy oblodzeniu, przy innych złych warunkach pogodowych albo podczas prowadzenia jakichś prac. Jeżeli L1, L2, L3 wyświetla się prawidłowo, wyłącznik główny jest załączony, to na pewno problem występuje w naszej instalacji wewnętrznej. Należy wezwać elektryka. Jeżeli wyłącznik główny jest opuszczony, wszystkie trzy fazy wyświetlają się prawidłowo, należy załączyć wyłącznik główny i ponownie sprawdzić rozdzielnicę główną. Przejść do etapu naszej instalacji wewnętrznej. Jeżeli wyłącznik główny nie da się załączyć, należy wyłączyć wyłącznik główny w naszej rozdzielnicy wewnętrznej. Jeżeli wyłączyliśmy wszystko w naszej rozdzielnicy wewnętrznej i w dalszym ciągu nie daje się załączyć wyłącznik główny, to są dwie opcje. Albo wyłącznik główny jest uszkodzony, jeżeli to jest złącze kablowe, wzywamy pogotowie energetyczne, albo wzywamy elektryka, ponieważ jeżeli wyłącznik główny jest w szafce na wewnątrz naszego domu lub w szafce licznikowej na zewnętrznej ścianie budynku, ponieważ mamy przyłącze napowietrzne, jest on na naszym majątku i raczej my musimy wymienić go sobie we własnym zakresie. Natomiast i tak zgłosić to do pogotowia energetycznego, żeby przyjechali to zaplombować. Jeżeli wyłącznik główny nie daje się załączyć, może być też to objawem uszkodzenia wewnętrznej linii zasilającej, czyli przewodu, który idzie od szafki licznikowej do naszej wewnętrznej rozdzielnicy. Również jest to przypadek bardzo rzadki, natomiast może się coś takiego zdarzyć. Wtedy nie pozostaje nam nic innego, tylko wezwać elektryka, żeby zdiagnozował dokładnie problem. Ok, upewniliście się, że to jest awaria wewnętrzna. Na liczniku wyświetlają się L1, 2, L2, L3, wyłącznik główny macie załączony. Wszystkie trzy kontrolki w waszej rozdzielnicy świecą. Szukamy przyczyny w naszej wewnętrznej instalacji. W rozdzielnicy macie dwa rodzaje wyłączników. Wyłączniki nadprądowe i wyłączniki różnicowo-prądowe. Powinien być jeszcze wyłącznik główny, który sam z siebie nigdy nie wyzwoli. Można go tylko wyłączyć ręcznie. Możecie też spotkać wyłączniki kombinowane, ale to już rzadziej, w droższych rozdzielnicach, raczej przy większych inwestycjach. Pamiętajcie o wykonaniu zdjęcia.
I teraz, jeżeli wyłączniki nadprądowe wszystkie są załączone, wyłączniki różnicowo-prądowe też wszystkie są załączone, wtedy niestety, ale pozostaje zadzwonić po elektryka, ponieważ problem występuje gdzieś dalej. Natomiast jeżeli któryś z tych wyłączników jest wyłączony, wtedy sprawdzamy na waszym opisie rozdzielnicy, jeżeli go nie macie, to miejcie, który z obwodów zabezpiecza dany bezpiecznik lub którą sekcję, ponieważ wyłączniki różnicowo-prądowe najczęściej są montowane na sekcję. Jak je odróżnić? Wyłącznik nadprądowy to będzie najczęściej jednofazowy wyłącznik o szerokości około 2 cm z pojedynczą dźwignią. Do obwodów trójfazowych, czyli na przykład gniazdo siłowe, pompa ciepła lub płyta indukcyjna, będzie to 3 razy szerszy, trzymodułowy wyłącznik. Wyłączniki różnicowo-prądowe spotkacie w dwóch wykonaniach. Albo w wykonaniu trójfazowym, powinny zabezpieczać obwody tylko trójfazowe. Będą to wyłączniki o szerokości około 8 cm z jedną małą dźwignią, albo wyłączniki jednofazowe, różnicowo-prądowe o szerokości dwóch modułów, czyli około 4 cm, również z jedną małą dźwignią. Trzy przyczyny zadziałania wyłącznika nadprądowego. Przeciążenie, zwarcie i rzadziej uszkodzenie aparatu. Przeciążenie będziemy mieli wtedy, kiedy podłączymy na dany obwód zbyt dużo urządzeń o sumarycznie zbyt dużej mocy. Lub jedno urządzenie o zbyt dużej mocy, niedobranej do prądu wyłącznika nadprądowego. Zwarcie objawi się tym, że najczęściej wyrzuci też wyłącznik główny, ponieważ nie jest on selektywny. Zwarcie wystąpi najczęściej wtedy, kiedy jeszcze jest nieskończona instalacja, niepozakładane wszystkie gniazdka, gdzieś gołe, niezabezpieczone przewody, bądź gdy prowadzone są prace i ktoś coś przewierci. Rzadziej, kiedy gdzieś dostanie się woda. Uszkodzenie aparatu zdarza się rzadziej, ale się zdarza. Może się wydarzyć, że nie będzie działał nam dany obwód, natomiast dźwignia wyłącznika będzie w górę. Należy spróbować go kilka razy opuścić, podnieść. Jeżeli nie działa, wzywamy elektryka, najprawdopodobniej aparat do wymiany. Jeżeli wyłączymy wszystkie urządzenia na danym obwodzie, czy to wyłączymy wszystko z gniazdek, czy odłączymy całe oświetlenie, a mimo to wyłącznik dalej nie daje się podnieść, oznacza to, że albo aparat jest uszkodzony, albo występuje gdzieś zwarcie, zwłaszcza jeżeli jednocześnie przy próbie załączenia tego wyłącznika wyrzuca nam wyłącznik główny, znaczy, że zwarcie występuje gdzieś w instalacji. Uwaga! Jeżeli występuje nam zwarcie i przy próbie załączenia wyłącznika nadprądowego wyrzuca też wyłącznik główny, Wtedy nie próbujmy tego załączać więcej niż raz, góra dwa. Dlatego, że uszkodzimy wyłącznik nadprądowy, jeden jak i drugi. Pomimo że w teorii wyłączniki te są wielokrotnego użytku, mają na sobie oznaczenia, ile zwarć są w stanie wytrzymać i najczęściej są to 3 zwarcia. Spotkamy też wyłączniki, gdzie producenci, zwłaszcza te niższej jakości, o niższej cenie, mają zadeklarowane tylko jedno zwarcie, że wytrzyma ten wyłącznik. Przy drugim ma prawo ulec uszkodzeniu, nikt nam nie uzna na to reklamacji. Przeciążenie wyłącznika nadprądowego może też wystąpić w momencie, kiedy podłączymy urządzenia o bardzo dużym prądzie rozruchu, czyli albo silniki, na przykład duże silniki jednofazowe od betoniarki, silnik od dużej szlifierki kątowej albo silniki trójfazowe. Co ciekawe, bardzo duży prąd rozruchu mają też zasilacze do taśm LED. I tu mam historię, kiedy klient zgłaszał awarię, że przy próbie załączenia podświetlenia w suficie napinanym wyłącza mu bezpiecznik od oświetlenia. Okazało się, że kilka zasilaczy o sumarycznej mocy około 1 kW miało tak duży prąd rozruchu, że wyzwalało wyłącznik B10. Podobną sytuację miałem przy kasetonach reklamowych, gdzie również stosowane są zasilacze o relatywnie bardzo dużej mocy, które przy załączeniu pobierają bardzo duży prąd. Kolejną sytuacją, kiedy spotkałem się, że urządzenia teoretycznie małej mocy wyzwalały wyłącznik nadprądowy przy uruchomieniu, były rolety. Najczęściej rolety zaleca się robić 2-3 na jednym obwodzie, jeżeli jest taka możliwość. Natomiast tam cały obwód rolet, 9 rolet, było wykonane na jednym zabezpieczeniu. I o ile rolety były włączane pojedynczo, wszystko działało jak należy. Natomiast przy próbie podniesienia wszystkich rolet jednocześnie wyzwalał wyłącznik nadprądowy, ponieważ dalej są to silniki małej mocy, ale silniki i przy rozruchu pobierają prąd 6, 8 bądź 10-krotnie wyższy od prądu nominalnego. Także tutaj też należy uważać. Trzy przyczyny, kiedy zadziałał wyłącznik różnicowo-prądowy. Przebicie, zamiana przewodów czynnych między wyłącznikami różnicowo-prądowymi, uszkodzenie aparatu. Przy czym znowu to ostatnie najrzadziej. To drugie, czyli zamiana przewodów czynnych, powinna być wykryta od razu podczas montażu. Natomiast przebicie jest to sytuacja, kiedy któryś z przewodów czynnych ma uszkodzoną izolację. Jak lokalizujemy awarię w przypadku przebicia?
Najczęściej wyłącznik różnicowo-prądowy odpowiada za kilka bądź kilkanaście wyłączników nadprądowych. Wyłączamy wszystkie nadprądowe wyłączniki i próbujemy załączyć wyłącznik różnicowo-prądowy. Jeśli nie daje się załączyć, musimy wezwać elektryka i opisać mu sytuację. Jeżeli daje się załączyć, załączamy po kolei wyłączniki nadprądowe. W pewnym momencie powinien zadziałać ponownie wyłącznik różnicowo-prądowy. W momencie, w którym zadziałał wyłącznik różnicowo-prądowy, zostawiamy ten wyłącznik wyłączony i próbujemy załączać kolejne. Jeśli udało nam się uzyskać taką sytuację, że tylko jeden wyłącznik nadprądowy jest wyłączony i wyłącznik różnicowo-prądowy dał się załączyć, wszystko nam działa oprócz tego jednego obwodu, ponownie sprawdzamy na opisie, co jest na tym obwodzie, odłączamy urządzenia, jeżeli to jest możliwe, jeśli nie, wzywamy serwis i próbujemy załączyć wyłącznik nadprądowy. Jeżeli wyłącznik nadprądowy przy załączeniu wyzwolił nam wyłącznik różnicowo-prądowy pomimo odłączenia wszystkich urządzeń na tym obwodzie, oznacza to, że uszkodzenie jest gdzieś w instalacji. Jeżeli wszystko dało się załączyć, próbujemy załączyć kolejne urządzenia. Jeżeli znów wyłącznik różnicowo-prądowy zadziałał podczas włączania któregoś z urządzeń do gniazdka, na przykład w ten sposób okazało się, że uszkodzona jest zmywarka u klienta lub przy załączaniu oświetlenia, zostawiamy to urządzenie odłączone, wzywamy serwis bądź elektryka i załączamy instalację. Awarię mamy z grubsza usuniętą, problem mamy zlokalizowany. Trudniejszym przypadkiem jest, gdy wyłącznik różnicowo-prądowy wyzwala, ale w nieregularnych odstępach czasowych. Na przykład niedawno klient nam się zgłosił, że wyrzuca mu wyłącznik różnicowo-prądowy, ale mniej więcej co 15 minut, co pół godziny. Po sprawdzeniu, jakie obwody są na tym wyłączniku różnicowo-prądowym, pierwszym podejrzanym okazał się grzejnik i trafiony był w dziesiątkę. Diagnozę przeprowadziliśmy w ten sposób, że przełączyliśmy grzejnik do innego gniazdka, do gniazdka, które było podłączone z innego wyłącznika różnicowo-prądowego, ponieważ najczęściej w kotłowni wykonujemy instalację w ten sposób, że każde gniazdko jest na oddzielnym obwodzie i potem każdy z tych obwodów jest z innego wyłącznika różnicowo-prądowego i z innej fazy, żeby w razie awarii którykolwiek gniazdko z tych działało. I okazało się, że po kilkunastu minutach ponownie wyzwolił wyłącznik różnicowo-prądowy, ale od tej drugiej sekcji, od tego drugiego gniazdka. I ponownie okazało się, że instalacja jest sprawna, a problem jest w urządzeniu podłączonym do tej instalacji.
Przykładem zastosowania takiej diagnostyki jest sytuacja, kiedy klientka zadzwoniła, że zadziałał jej wyłącznik różnicowo-prądowy i wyłączył 1/3 instalacji, ponieważ instalacja była rozdzielona na trzy wyłączniki różnicowo-prądowe jednofazowe i jeden trójfazowy. Poleciłem jej przez telefon wyłączyć wszystkie wyłączniki nadprądowe, załączyć wyłącznik różnicowo-prądowy i załączyć po kolei. Wyłącznik różnicowo-prądowy zadziałał przy próbie załączenia wyłącznika nadprądowego oznaczonego jako zmywarka. Pozostawiła go wyłączony, załączyła wyłącznik różnicowo-prądowy, załączyła pozostałe wyłączniki nadprądowe i odłączyła zmywarkę z gniazdka. Okazało się, że wtedy wyłącznik nadprądowy oznaczony jako gniazdo zmywarki dał się załączyć. Po podłączeniu do tego gniazdka, do którego była podłączona zmywarka, inne urządzenia, odkurzacz czy lampka nocna działały, czyli problem był w zmywarce. Udało się zdiagnozować problem bez przyjazdu naszego serwisu do klienta. Klientka usunęła to sobie od ręki, samodzielnie i bezkosztowo. Wszystkie przedstawione przeze mnie czynności może wykonać dowolna osoba bez świadectwa kwalifikacji do zajmowania się urządzeniami elektrycznymi. Pamiętajcie, że awarie rzadko kiedy występują same z siebie. Najczęściej będą powiązane z prowadzonymi pracami, z pogodą i z błędnym wykonaniem, niezgodnym ze sztuką. Objawi się to prędzej niż później. To, co jeszcze możemy zrobić sami, to oględziny naszej instalacji i naszych urządzeń. Jeżeli widzimy, że coś się grzeje albo że gdzieś leci dym, no to wtedy już mamy precyzyjnie zlokalizowaną awarię. Należy wtedy wyłączyć instalację, wyłączyć zabezpieczenie danego obwodu i wezwać elektryka bądź wezwać pogotowie energetyczne, jeżeli awaria występuje w miejscu, które jest po stronie naszego operatora. Dobrze jest znać granice stron, gdzie kończy się odpowiedzialność operatora, a gdzie zaczyna się nasza, czyli nasze urządzenia. W różnych instalacjach będzie to w różnym miejscu. W przypadku złącz kablowych granica stron jest na zaciskach w złączu i wszystko, całe złącze, licznik, zabezpieczenie w złączu należy do operatora. W przypadku złącz napowietrznych najczęściej, choć też nie zawsze, granica stron jest na haku przyłącza i wtedy cała szafka z całym jej wyposażeniem, oprócz oczywiście licznika, należy do właściciela instalacji. Mamy tutaj przykładową rozdzielnicę. Widzimy wyłącznik główny, który wyłącza całą rozdzielnicę i nigdy sam z siebie nie wyzwoli. Mamy wyłącznik różnicowo-prądowy trójfazowy, na którym są wyłączniki nadprądowe, trójfazowe i mamy trzy wyłączniki różnicowo-prądowe jednofazowe, które odpowiadają za całą sekcję wyłączników nadmiarowo-prądowych. Mamy kontrolki faz, każda ze swoim dobezpieczeniem. Widzimy, że wszystkie trzy fazy dochodzą. Mamy ogranicznik przepięć i mamy akurat tutaj przekaźniki, które sterują oświetleniem.
Niezbędny w każdej rozdzielnicy jest opis, tak żebyśmy wiedzieli, który wyłącznik za którą sekcję odpowiada. Bez tego niemożliwa jest lokalizacja awarii. Albo trwa ona dużo, dużo dłużej. To, co możemy zrobić, to sprawdzić, czy wszystkie wyłączniki są podniesione. Tak jak widzimy, są. Jeżeli którykolwiek z nich jest opuszczony, widzimy numer 17, gniazda 230 w odpowiednim miejscu i szukamy tutaj problemu. Jeszcze raz zobaczmy, jak zlokalizować awarię w przypadku wyzwolenia wyłącznika różnicowo-prądowego. Wyłączamy wszystkie wyłączniki nadprądowe, załączamy wyłącznik różnicowo-prądowy i próbujemy załączać po kolei. Jeżeli przy którymkolwiek z nich zadziała nam wyłącznik różnicowo-prądowy, zostawiamy go opuszczony, załączamy i podnosimy dalej. Widzimy, że jest to bezpiecznik numer taki to a taki, jest to obwód i urządzenia takie i szukamy tylko w tym miejscu, a reszta nam działa. Jeżeli jest to obwód gniazd, wyłączamy wszystko z gniazdek, próbujemy załączyć. Jest OK, znaczy, że instalacja jest w porządku. Jeśli nie, znaczy, że problem jest jednak gdzieś w naszej instalacji i trzeba wezwać elektryka. I próbujemy załączać kolejne urządzenia. Jeżeli przy podłączaniu urządzeń ponownie zadziała nam wyłącznik różnicowo-prądowy, no to wiemy, w którym momencie przy podłączaniu którego urządzenia i awaria jest zlokalizowana. Przypominam również o przeglądach instalacji elektrycznych, które w domach jednorodzinnych powinno się robić nie rzadziej niż co 5 lat. Te przeglądy, które składają się z oględzin i pomiarów elektrycznych, będą potrzebne Wam w razie nieszczęśliwego wypadku dla ubezpieczyciela, który bez ważnego przeglądu nie wypłaci niestety odszkodowania. Ale też dużo łatwiej jest zapobiegać niż leczyć i wiele z tych awarii po prostu da się uniknąć, wykonując przegląd i dużo wcześniej wykrywając problem, zanim wystąpią poważne szkody. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że będzie on dla Was pomocny. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, piszcie je w komentarzach, postaram się do wszystkiego odnieść. Jeżeli macie sugestie, co jeszcze można, jaki temat można dla Was nagrać, również proszę o informację w komentarzu. Kliknijcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie, jeżeli chcecie oglądać kolejne filmiki. Na koniec trochę autopromocji. Zapraszam do naszego nowoczesnego salonu oświetlenia i dobrze zaopatrzonej hurtowni elektrycznej w Stoczku Łukowskim. Zachęcam też do śledzenia naszych fanpage'ów na Facebooku i Instagramie, na których również możecie zapoznać się z kompleksową ofertą naszych usług. Dziękuję, cześć.